Witajcie moi drodzy na serii Krótko o rozwoju duchowym, ale naprawdę nie wiem, czy ten filmik wyjdzie mi krótko. Według standardów YouTube'a dziesięć minut to już jest długo. Zobaczymy, ile nam się zejdzie, bo dzisiaj jest bardzo ważny temat o cnotach. Powiedzieliśmy sobie, że celem rozwoju duchowego jest zjednoczenie z Bogiem. Wiemy jednak, że Pan Bóg jest święty i dobry, jest samym dobrem. Dlatego, aby nastąpiło zjednoczenie nasze z Bogiem, my również musimy dążyć do działania dobrego, do dobra w naszym życiu. Musimy stawać się dobrymi. Dlatego nasze władze, o których również mówiliśmy sobie na, w ostatnim odcinku, nasze władze potrzebują usprawnienia, aby stawały się tym narzędziem duszy w sprawnym wykonywaniu dobra. Tym, tymi sprawnościami, tym, co nas usprawnia do czynienia dobra, są cnoty. Cnota, jeżeli chcemy dać bardzo krótką definicję, to po prostu sprawność naszych władz, a szczególnie woli, do wyboru i czynienia dobra. Kiedy czynimy dobro sprawnie, to znaczy, że posiadamy cnotę. Rozbudujmy sobie jednak i wytłumaczmy bardziej dokładnie tą definicję cnoty. Co to jest cnota? Cnota to jest przede wszystkim trwała sprawność. I najpierw skupmy się nad tym słówkiem trwała. Trwała to znaczy, że człowiek posiada ogólną możliwość czynienia dobra. Posiadamy w sobie różne możliwości lub nie mamy pewnych dyspozycji. Nie mamy dyspozycji do na przykład latania, ale mamy dyspozycję do biegania. A cnota jest taką trwałą dyspozycją do czynienia dobra. Trwałą, ponieważ jest w naszej naturze, można powiedzieć, od sam, naturalnie od samego urodzenia, od samego stworzenia nas. Tak zostaliśmy po prostu ukształtowani, że jest w naszej naturze ta możliwość czynienia dobra. Naturalnie dążymy do dobra, do wybierania dobra. Nawet jeżeli to dobro źle rozumiemy, to jednak zawsze nasza wola dąży, aby wybrać dobro. I ogólnie rzecz biorąc, człowieku jest taka umiejętność rozpoznawania, co jest dobre, a co złe. Taka na samym poziomie, można powiedzieć, zalążkowym. W zalążku mamy, wiemy, jakie są zasady postępowania dobrego. Widzimy to na przykładzie dzieci. Jeżeli już małe dziecko przygotowujące się do pierwszej komunii, a z takimi mam do czynienia, i zadaje proste pytania, co jest grzechem, a co nie jest grzechem, i oni wszyscy bezbłędnie zawsze wiedzą, co jest dobre, a co złe. Bez jakiegoś tłumaczenia ogólnego, bo istnieje właśnie ta trwała dyspozycja człowieka do postępowania dobrego, do rozpoznawania dobra i pójścia za tym dobrem. Sprawność. Cnota jest trwałą sprawnością władzy, a mówiliśmy sobie, że władza to jest narzędzie duszy do działania. Sprawność władzy do wyboru i czynienia dobra. Człowiek ogólnie posiada różne sprawności, na przykład sprawność jeżdżenia na rowerze. Oczywiście musi się najpierw przez ćwiczenie nauczyć tego jeżdżenia, ale przez tą naukę zdobywa sprawność i później już bardzo łatwo mu idzie jazda na rowerze. Możemy tutaj podać przykłady gry na instrumencie, czy nauki gry na instrumencie. Człowiek ma tą podstawową zdolność, możliwość muzyczną i uczy się gry na instrumencie, konkretnym instrumencie, ale wiemy, że sama zdolność, sama dyspozycja nie wystarczy. Musi on tą dyspozycję, powiedzmy, słuchu muzycznego rozwijać przez bardzo długie ćwiczenia, na początku trudne, mozolne ćwiczenia, potem idzie coraz łatwiej, a na końcu mamy profesjonalnych muzyków, którzy widzimy, że skomplikowane utwory wykonują szybko i wydawałoby się, że dla nich to już nie stanowi problemu, a nawet jest przyjemnością. Podobnie jest tutaj ze sprawnościami w czynieniu dobra, czyli sprawnościami moralnymi, jakimi są cnoty. Na początku musimy w sobie te sprawności rozwijać. Mamy ten zalążek cnót. Ogólne zasady postępowania są w nas i dążenie do dobra jest w nas, ale to nie wystarczy. Musimy rozwijać w sobie poszczególne cnoty, czyli te dobro nie jest ogólne, ale jest szczegółowe. Weźmy sobie dla przykładu cnotę umiarkowania.
A jedną z cnót umiarkowania jest cnota wstrzemięźliwości co do pokarmów. Dobry temat na Wielki Post. Wiemy, że musimy zadać sobie konkretne działania, ograniczenia, na przykład pokarmu w pewnych porach, żeby wyćwiczyć sobie tą cnotę wstrzemięźliwości umiarkowania. Robimy sobie postanowienia, że nie będziemy się przejadać, że nie będziemy jeść określonych pokarmów, jeżeli chodzi o post i tak dalej. I po prostu musimy to wykonywać stale, często, aby wyćwiczyć w sobie sprawność umiarkowanego jedzenia. Powiedzieliśmy, że cnota jest sprawnością woli. Z definicji właściwie cnotę rozumiemy jako sprawność woli, ale też innych władz, które współpracują z wolą. Dlaczego sprawność woli? Dlatego, że to wola decyduje. W woli jest nasze chcenie lub niechcenie. To wola wybiera to dobro, do którego ma dążyć, ale potrzebuje oczywiście współpracy innych władz, przede wszystkim intelektu, ponieważ intelekt pokazuje, co jest dobre, a co nie jest dobre, co jest słuszne, co jest prawdziwym dobrem, a czego nie trzeba robić, trzeba unikać. Dlatego wola musi współpracować z intelektem. Wola wybiera dobro, do którego dąży, ale intelekt pokazuje, co jest dobre. Człowiek poznaje, to jest dobre, a to nie jest dobre. To jest słuszne, a tamto nie jest słuszne. Dlatego wybieram to, co intelekt pokazuje jako dobre. I musi to być wybór prawdziwy, wybór słuszny. To znaczy czasami intelekt może pokazać pozorne dobro, które wydawałoby się dobrem, ale nie jest słusznym i prawdziwym dobrem. No tak na przykład dzieje się, kiedy uczniowie wybierają ściąganie na klasówkach czy teście. Dla nich wydaje się to dobre, dostanie dobrą ocenę, ale wiemy, że jest to nieuczciwość. Jest to takie dobro dla nich, czyli dobro pozorne, nieobiektywne. Dlatego intelekt musi pokazać, co jest słusznym i prawdziwym dobrem, żeby wola poszła za tym dobrem.
Cnoty usprawniają również inne nasze władze, to znaczy władze sfery uczuciowej, władze dążenia do dobra, unikania zła, kiedy nie ma żadnej przeszkody, to znaczy tak zwany popęd zasadniczy, oraz władze gniewliwe, to znaczy wtedy, kiedy nasze władze muszą dać pewien wysiłek, aby pokonać przeszkodę, która stoi na osiągnięciu pewnego dobra lub uniknięcia zła. To są władze popędu gniewliwego albo inaczej jeszcze zdobywczego. O czym mówiliśmy sobie na ostatnim odcinku, także proszę tam również zajrzeć. Cnót jest bardzo dużo. Właściwie tyle jest cnót, ile jest dobra. Ile dobra <laughs> możemy nazwać, tyle jest sprawności w wykonywaniu tego dobra. Ale mówimy o takich czterech cnotach kardynalnych, ponieważ każda cnota kardynalna właściwie jest zbiorem cnót. Podsumowując jeszcze raz, co to jest cnota? Czyli cnota to jest trwała sprawność woli i innych władz z nią współpracujących do wyboru i czynienia dobra. Dziękuję za uwagę.